Jak pewnie wiesz, język jest bardzo plastyczny i szybko dostosowuje się do okoliczności i społecznych potrzeb. Dotyczy to nie tylko zjawisk związanych z modą, urodą czy aranżacją wnętrz, ale też z psychiką, stylem życia czy z seksem. Zwłaszcza w kontekście seksualności dostrzec możemy w ostatnim czasie zawrotne tempo pojawiania się nowych, często slangowych pojęć, które opisują zjawiska nowe, nieznane dotąd na szeroką skalę, albo takie, o których jeszcze niedawno mówiło się zupełnie inaczej. Na kształt aktualnej wersji seksualnego słownika bez wątpienia ma wpływ zachodnia popkultura wraz ze swoimi piosenkami, filmami i serialami, czy internet, w tym aplikacje randkowe zmieniające nasz sposób postrzegania randkowania, współżycia i budowania relacji. Strony i aplikacje randkowe cieszą się niesłabnącym powodzeniem w dzisiejszych czasach. Coraz więcej osób, mając dość samotności i rozważając nową relację, decyduje się na skorzystanie z pomocy portali do szukania dla siebie partnera czy też zainteresowania sobą. Każdego dnia loguje się do nich ogromna ilość ludzi i o ile rejestracja czy użytkowanie konta jest banalnie proste, o tyle zagadkę mogą stanowić skróty stosowane przez użytkowników. Przykładowo, użytkownikom Tindera absolutnie nie trzeba tłumaczyć, czym jest chociażby ONS, czyli One Night Stand. Wiedza i oswojenie tego typu terminu ma ogromny wpływ na nasze podejście do seksu. Albo pozwala nam opowiedzieć się po stronie osób, które stronią od tego typu zachowań, albo śmiało przyznać, że dokładnie takie zjawisko odpowiada naszym potrzebom. Podobnie jak w przypadku każdego innego kontekstu, również w przypadku seksualności język pozostaje więc granicą naszego świata. Więc zacznijmy. Jakie słówka dziś wiodą prym w intymnym słowniku? Ghosting. Ghosting to stosunkowo nowa nazwa. Pochodzi z języka angielskiego od słowa ghost, czyli duch, i odnosi się do specyficznego sposobu kończenia relacji romantycznych, seksualnych oraz przyjacielskich i sąsiedzkich. Jak wskazuje sama nazwa, partner, który postanawia zakończyć relację, znika jak duch, szybko i niezapowiedzianie. Nie odbiera telefonów i nie odpisuje na wiadomości. Kasuje profil na portalu społecznościowym i więcej nie pojawia się w życiu drugiej osoby. Natomiast porzucona jest zdruzgotana i zastanawia się, co przyczyniło się do takiego nagłego zniknięcia. Cała sytuacja staje się bardzo dziwna, gdyż zniknięcia partnera nie poprzedzają kłótnie, konflikty czy innego rodzaju nieporozumienia. Wszystko wydaje się w najlepszym porządku, a sama relacja wygląda bardzo obiecująco. Pod względem emocjonalnym jest to bardzo brutalna forma zakończenia relacji. Osoba porzucona poza bólem związanym z rozstaniem zadaje sobie szereg pytań, na które nie potrafi znaleźć odpowiedzi.
Co kryje się za tym sposobem zakończenia związku? Jak reagować w takich sytuacjach? Dlaczego partner nagle zniknął bez śladu? Breadcrumbing. Breadcrumbing, a właściwie pomysł na taką nazwę, pochodzi ze starej niemieckiej baśni Jaś i Małgosia. Opisuje akt pozostawiania przysłowiowych okruchów chleba, które mogą sprawić, że ktoś uwierzy, że go lubisz, a za pośrednictwem pisania wiadomości, rozmów głosowych i ogólnej uwagi na portalach społecznościowych będzie to pokazywać. To wystarczająco duże zaangażowania, abyś był zainteresowany, ale ostatecznie nieusatysfakcjonowany. Breadcrumbing często prowadzi donikąd. Osoba zostawiająca nam okruszki będzie grała wyłącznie w grę, unikała słów i gestów, szczerych intencji i nigdy w pełni nie poprowadzi cię ścieżką w kierunku prawdziwego związku. Na pewnym etapie relacji zaczyna się urywać kontakt, ale co jakiś czas zostaje wysłany sygnał oznajmiający powrót, tylko po to, żeby ktoś odebrał go jako dalsze zainteresowanie. Sexting. Nazwa sexting brzmi dosyć znajomo, a wszystko to za sprawą tego, że powstała przez połączenie dwóch angielskich słów, czyli seks oraz texting. Nie chodzi jednak o zwykłe wysyłanie wiadomości tekstowych za pośrednictwem telefonu komórkowego czy z pomocą internetu. W sextingu chodzi przede wszystkim o treści w charakterze erotycznym. Zazwyczaj takie wiadomości wzbogacane są o sensualne zdjęcia, takie jak nudesy, czy także krótkie filmiki. Pliki te mają na celu pobudzić napięcie seksualne i wzbudzić pożądanie w drugiej osobie. Do sextingu używa się aktualnie dostępnych komunikatorów. Zazwyczaj wysyłane są one za pośrednictwem SMS-ów oraz portali społecznościowych typu Facebook, Instagram, Tinder czy aplikacje randkowe. FWB, czyli Friends with Benefits. To relacja, która zakłada, że czerpiemy korzyści z bycia z drugą osobą, przykładowo seksualne, towarzyskie, dzielimy wspólne pasje i spędzamy miło czas, ale bez jakichkolwiek zobowiązań. Uwaga, nie jest to typowy model relacji między ludźmi. Najczęściej relacje oparte są na innych wartościach. Zupełnie inaczej wygląda relacja ludzi, którzy zdecydowali się zostać friends with benefits, czyli przyjaciółmi z korzyściami. Taka relacja zakłada, że motorem napędowym relacji jest seks. Decydujemy się zatem, że wychodzimy naprzeciw swoim potrzebom seksualnym, jednak bez jakiegokolwiek zaangażowania i tworzenia emocjonalnej więzi. Oczywiście, jak najbardziej w grę wchodzi również wspólne spędzanie czasu, pasje, dzielenie hobby czy życie towarzyskie i imprezowe. Najważniejsze jest jednak to, że niczego od siebie nie oczekujemy i nie nakładamy na drugą osobę żadnych, mówiąc potocznie, więzów. To znaczy, że druga osoba może spotykać się z kim chce, spędzać czas jak tylko chce, z niczego nie musi się tłumaczyć i w każdej chwili może zakończyć relację friends with benefits. Dodatkowo jest to bardzo popularny termin, zwłaszcza na Tinderze.
Kitten fishing. Kitten fishing został zdefiniowany przez twórców aplikacji randkowej Hinge i polega na tym, że staramy się zaprezentować drugiej osobie w przesadnie pozytywny sposób. Od samego początku wskazujemy jedynie na swoje mocne strony i skupiamy na nich uwagę naszego partnera. Koloryzujemy nasze życie i ukrywamy wady, w zasadzie nie mówimy również o problemach. Unikamy szarej strony codziennej rzeczywistości. Osoby, które ulegają temu zjawisku, prezentują siebie jako ci, którzy mają bardzo ciekawe i atrakcyjne życie. Uprawiają sporty, podróżują i jedzą w najlepszych knajpach. Po czasie okazuje się, że głównie pracują i leżą na kanapie. Catfishing. Termin ten oznacza podszywanie się pod zupełnie inną osobę, istniejącą lub też i nie. Włącznie z wykorzystaniem jej fotografii i danych personalnych. W tym przypadku uwodzimy kogoś, udając kogoś zupełnie innego. Nie zdradzamy swojej tożsamości i do samego końca jesteśmy anonimowi. To bardzo niebezpieczna gra. ONS oraz jego przeciwieństwo MNS. Kolejny popularny na Tinderze skrót oznaczający tyle co randkę na jedną noc lub jednonocną przygodę. Umawiając się na spotkanie tego typu, nie możemy mieć oczekiwań, że osoba, z którą się przespaliśmy, kolejnego dnia odbierze nasz telefon. Może to być sposób na rozładowanie stresu, ale też na unikanie odpowiedzialności, która wiąże się ze zobowiązaniami. Jego przeciwieństwem jest natomiast multiple night stand. Zasada ta zakłada wielokrotne spotkania, przy czym założenie jest podobne jak w one night stand. Użytkownikowi tego akronimu nie zależy na budowaniu relacji, a na nieangażującej dłuższej przygodzie. Może dojść do kilku spotkań bez wchodzenia w głębszą znajomość. LTR. LTR jest angielskim skrótem od Long Term Relationship, czyli chęć nawiązania długoterminowej znajomości. Nie używa się tego akronimu, jeżeli chce się przygodnej znajomości bez zobowiązań. Skrótu tego będą używały osoby nastawione na znalezienie partnera. Wyraża on pragnienie głębszej relacji prowadzącej do zakochania i stworzenia związku. Benching. Benching określa sytuację, w której ktoś odsuwa cię na boczny tor, każe ci grzać ławkę rezerwowych. Nie jest w tobie wystarczająco zakochany, żeby spędzać z tobą cały swój wolny czas, a jednocześnie nie chce zerwać wszelkich kontaktów. Lubi cię, ale traktuje bardziej jako jedną z dostępnych opcji. Oznacza to również sytuację, w której osoba bezustannie odwołuje spotkania, ale jednocześnie nie przestaje z tobą rozmawiać czy pisać.
Zombieing. Termin zombieing nie jest bez przyczyny słowem związanym z pojęciem zombie. W tym zjawisku chodzi w końcu o nagłe zmartwychwstanie osób, które zerwały z tobą kontakt, często z dnia na dzień. To próba nawiązania kontaktu po długotrwałym i nagłym milczeniu. Gaslighting. Słowo gaslighting pochodzi od tytułu filmu Gasnący płomień George'a Cukora z Ingrid Bergman, opowiadającego o małżeństwie, w którym mąż manipuluje żoną, wmawiając jej urojenia. W psychologii określa się tak formę wyjątkowo okrutnej i wyrafinowanej psychicznej manipulacji. To przemoc w białych rękawiczkach, bardzo niedosłowna, ale silnie oddziałująca na psychikę ofiary. Na czym polega? Ten mało znany termin nazywa rodzaj przemocy psychicznej polegającej na takim manipulowaniu drugą osobą, by stopniowo przejmować kontrolę nad jej sposobem postrzegania rzeczywistości. Manipulant może udawać, że nie rozumie drugiej osoby. O co ci chodzi? Coś sobie wymyśliłeś. Podawać w wątpliwość jej wersję zdarzeń. Przecież tak nie było. Wymyśliłeś to sobie. Odrzucać jej obawy. Przesadzasz. Masz urojenia. To szalone. Działania są prowadzone celowo i ostrożnie, przeplatają się momenty czułości i wściekłości. Dla osoby z zewnątrz manipulant może wyglądać na dobrego, troskliwego partnera. Tak, by ofiara manipulacji poczuła się zdezorientowana, bezradna i niezrozumiana, by przejęła winę na siebie i w najbardziej zaawansowanym stadium zakwestionowała własne zdrowie psychiczne. A może tobie przychodzą do głowy inne seksualne bądź miłosne definicje, których nie opisałam w swoim mini-słowniczku? Czekam na sugestie w komentarzach. To już wszystko na dzisiaj. Tymczasem ja się z wami żegnam. Jeśli chcecie docenić moją pracę, pamiętajcie o ocenieniu tego filmu i o podzieleniu się tym materiałem ze znajomymi. Do usłyszenia, cześć!